Drogi wodniku, droga wodniczko, masz takie dobre karty na ten tydzień, że nawet nie wiem, od czego zacząć. Po pierwsze, centralną kartą w czytaniu z przełożenia jest to Królowa Mieczy, Twoja energia powietrzna. Czyli dobrze sam, sama się w tym tygodniu ze sobą czujesz. Pięknie. Druga karta wypadła podczas tasowania. Cesarz. Cesarz mówi o tym, że jesteśmy w jakimś takim e, poczuciu pełni, sprawiedliwości, poczucia wpływu na przebieg zdarzeń. Zobaczcie, ten człowiek stoi w takich żelaznych butach na szeroko rozstawionych stopach, czyli mocno trzyma się podłoża, czyli nie bujasz w tym tygodniu w obłokach. Prawdopodobnie skupiasz się bardziej na materii albo na swoich zmysłach, bo mamy tutaj piękną czerwień, czyli kolor um, miłości, a w tle pomarańczowy, czyli taka energia do działania, do poczucia właśnie, że panujemy nad sytuacją wszędzie tam, gdzie to jest możliwe. I jesteśmy, co ważne, też pokojowo nastawieni, stąd ten baranek na niewinny na grzbiecie, na plecach tego cesarza. Ale też zaznaczamy ten teren i e, mm, jesteśmy w dobrym miejscu. No i trzecia karta równie mocna, e, mag, energia maga. I też zobaczcie miecz, czyli dwa razy miecze, znowu twoja energia. Możecie czuć się tacy przebudzeni, przebudzone, czuć się bardziej zmysłowi, wzbudzać większe zainteresowanie. Jeśli szukacie osoby do relacji, to emanujecie taką energią. Tutaj trochę trzeba uważać na to, żeby tą energią za mocno się nie posługiwać. Ja zawsze przy tej karcie trochę mówię o tym, bo mamy węża na szyi, czyli jakieś kuszenie, żeby trochę tego uroku osobistego no, do niecnych celów nie wykorzystywać, tylko starać się po prostu być zgodnym z tą energią, ale wiecie, o co chodzi, tak? Jeszcze mamy w rogu tej karty małpkę, którą widzimy tutaj troszkę obciętą, z wielką monetą, czyli też jakaś pomyślność w finansach u Was w tym tygodniu. Drogi wodniku, droga wodniczko, prawdopodobnie rządzisz w tym tygodniu. Dobrego tygodnia, pozdrawiam serdecznie.